Ale odjechało czy nie?
No właśnie nie widziałem, żeby odjeżdżało.
Zapadło się kurda pod ziemię.
Pod ziemię, no pod ziemię normalnie.
A to bagno.
O kurwa, ile fur.
Jezu. Ja.
Ej, miejsce dla twojego starego. Zobacz.
To zostaw mu.
Dobra, idziemy.
Miejsce dla Soni, jak wraca od klienta. <laughs> Przygarbiona.
Bo oni już tam siedzą chyba.
Dobra, panowie, idziemy razem ekipą, sztywno. I kurwa, świruj. Każdy w głowie niech układa sobie bajerkę.
Te.
Gdzie tu kurwa drzwi są?
Tu po lewo.
A pierdolę, pa, jakie stulejarze.
O, jest Stasiu, kurwa.
Witam kurwa wszystkich stulejarzy.
Dzień dobry.
Chodź, chodź Stasiu, chodź Stasiu, chodź. Chodź, dżentelmenie.
Wszyscy, którzy chcieliby wziąć udział, kandydaci, zapraszam tutaj do pana z plecakiem na zapisy.
Taśma, taśma. Jeszcze jeden zawodnik, kurwa, elitarny.
Dobry, Stasiu z Łodzi.
Zapisałem już, bo ktoś kazał to
A, no i zajebiście, dobra. Idź to.
Gdzie się ustawić?
Stasiu, siadaj, będziesz panią Sonię wyrywał.
On ma taki ryj.
Wiesz, jest tam bliżej chyba siądę.
W jakim wieku jest pani?
Tu sobie siądę, no.
Co tam, Andrea?
Mam mówić szeptem, żeby widownia słyszała?
W pierwszym rzędzie
Elegancko.
Halo, halo, mam mówić szeptem, czy tak, żeby widownia słyszała?
Tak, Stasiu, mów, mów.
Pan będzie zaczynał, tak?
Tak.
Równo zaczynamy. Prezydent wszystko powiedzą co i jak.
Marcel.
Dobra.
Czekaj.
Marcel na czacie obserwuj 30 zł.
Bo widzisz, co jest. Co jest? Trzymajcie kciuki.
No kurwa, trzymamy.
Najlepszy jesteś.
Jak się uda, to na 3 teleskopy ją ułoimy. Podzielę się, nie jestem frajer, podzielę się. Będę randkę mieć.
A ja już chyba wiem,
Ty kurde, jakie ma okulary, ja pierdzielę, jak masz na imię
Co?
Już chyba wiem, czemu się zawiesza, bo kostka ramo jedna padła.
Czemu?
Kurwa gruby.
Jest 8 giga?
Nie wiem, tak mi ktoś
Ty, a czemu gruby siedzi na dwóch
Potem ogarniemy.
Okulary to ma dojebane, chłop, ty.
Ty gruby, przesuń się.
Babcia z
Jak ci już fryta ciśnie gruby, to nie jest najlepiej.
Dobra, czekaj.
Chłop, kurwa, może pojedynek ze słońcem robić.
To po lewej, po lewej.
Ten po twojej prawej.
Stasiu,
Tak?
Tak.
A wiesz, z kim będziesz miał pierwszą randkę?
Stresuję się trochę.
Z taśmą będziesz miał pierwszą randkę.
Jaką kurwa taśmą?
No,
No taka taśma.
Ty, Stasiu, Randy pierwszy jedzie do ciebie.
taka taśma.
Ty, Stasiu, a czujesz się jak w
Hmm?
Wszyscy zapisani.
szkole?
Czuję się kurwa jak na butle posadzony po szampanie.
I zaczyna buzować.
A nie od Wanisza?
To lepiej nie każ.
Od gazu.
To smutne dzieciństwo, smutne.
8 minut. It's the final countdown.
Stasiu, pierwsza twoja randka to będzie z panią Sonią.
Tak?
O. Aha.
No.
Polecam wszystkim Sonia Escort $200.
O nie! O nie! O
Co powiedział?
Sonia
Ja pierdolę!
Stasiu, lepiej pan wroty już, nie?
Brawo, brawo.
Ja. Stasiu, to jest
Ale nie ta Sonia z Carzona, przecież co wy.
A jakaś jest jakaś inna?
No jakaś z Twittera, nie wiem kto tam się facet za nią się podawał.
Gwiazda jest tylko jedna.
To Jacek się za nią podawał, kurwa.
Jacek się za A to Jacek jest
Dobra, Juri, nie pierdol, bo na fake koncie siedzisz Sonia na Twitterze.
Ja nic nie wiem, kurwa.
To nie jeśli.
Dobra, idzie ona, bo już mnie swędzi robak.
Dobra, zalej
A to ma być ta kulturka?
Powiedziałaś za te $200?
Ale to chodziło o dupę taką z Twittera. To Juri na fake koncie siedzi.
A, czy ja dobrze słyszałem? Czy kurwa powiedziałeś Sonia?
No i co z tego? No ziomek ma na Twitterze taką nazwę.
No to doszły słuchy, że to kurwa Sonia.
Kurwa, 6 minut, no kurwa nie wytrzymię.
Się tutaj Stanisław kurwa zaraz nie powstykali przy wszystkich.
My się kurwa kłóciliśmy ostatnio, taka awantura była, zostało wszystko wyjaśnione, o co ci chodzi?
To pod tym mostem wyjaśniliśmy sobie wszystko.
Tak.
Więc było wszystko wyjaśnione, no głupio wyszło. Sprostowaliśmy to, ale żeby kurwa dalej nie było żadnych dymów.
To ciekawe, na jakiej to zasadzie będzie. Co ja mam stanąć tam?
Będzie dobrze, z mojej strony będzie okej. Jasne.
Aha.
No i dobra, a ty chcesz się zapisać czy nie?
Jak ty podejdziesz, by cię pytanie imię.
No przecież ja kazali mi tu siedzieć, mówili, że już jakaś dupa idzie, że mam ją kręcić.
Nie, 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 za 5 minut zaczynamy.
No wy jesteście spierdolili.
To po chuj ja tu siedzę, kurwa, kazali mi tu bar gorące krzesła jebane.
Nie, możesz sobie usiąść tam do widowni.
Chyba nienawidzę was.
Paruwa,
Zrobili ze mnie kurwa debila przy dupach.
pytasz uczucia w randce?
Ze szpitala idzie.
Nie,
Fryta przejdzie.
Jaguar, a mam pokazać SMS-a wszystkim? Jak mnie kochasz, kurwa?
Dobra, mamy jeszcze 5 minut.
Nie.
Wyciągam, czekaj, czytam.
Co tam Fryta?
Paruwa krzycz.
Jak tako, ty mój misiaku,
Paruwa krzycz, krzycz.
Nie mam pojęcia.
Będę krzyczał jak te pizdy z tyłu, kurwa, zamkną ryje.
Mhm.
Dzięki. Dobra, jest taki pomysł na rozwiązanie sytuacji. Kto chce, niech kurwa wyjdzie na środek, pierdolnie jakimś żartem, kurwa.
Dawaj, Stasiu.
No, wiedziałem,
Panie Luciano?
Ja najpierw muszę zobaczyć, o co tu chodzi.
Bo jedna kandydatka, prawda, utknęła
Albo nie.
Zapraszam.
w kolejce, prawda, tutaj.
To
Bilecik, do wzięcia bileciku, także no, może być później
Przyjeżdża pan Luciano
No to na koniec będzie.
troszeczkę, maila dostałem.
Do swojego kolegi.
Halo, a to kolega opowiada żart, tak?
I mówi, tak.
Tak.
Czyli pan Luciano podjeżdża.
Nie słychać cię.
Przepraszam, no, teraz?
No.
No, to pan Luciano przyjeżdża do swojego kolegi z innej wyspy i mówi, i tak patrzy, piękny dom, auto piękne i się pyta, ty skąd ty masz tyle pieniędzy? Bo u mnie na wyspie bieda. On mówi, chodź do góry, widzisz te duże okno? No widzę, popatrz za nie. Widzisz tą autostradę? No widzę. Ile ona kosztowała? 120? Dokładnie, ja zabrałem 140 z miasta. No i mija rok i ten gościu przyjeżdża do pana Luciano na jego wyspę. Patrzy, trzy domy, zamek, piękne a samochody, same najlepsze dupy z miasta. I się pyta, ty, panie Luciano, skąd pan ma tyle pieniędzy? No chodź do góry, widzisz te okno? No widzę, popatrz na nie. Widzisz te wszystkie autostrady? Nie, no właśnie.
Yeah. Kurwa, polityk zajebany.
Przestałem słuchać po 5 sekundach, nie?
Brawo, brawo.
Brawo, brawo, brawo.
Brawo, już mamy pierwszego wygranego.
Dobra, Jeszcze ktoś? 3 minuty i zaczynamy.
Dobra, gdzie te kurwa dupy?
No dupy zaraz będą, spokojnie.
Fajne dupy, dupy z klasą. One trzymają styl i fason.
Od parówy jebie kiełbasą.
Jaguar, jesteś zapisany jako Jaguar mały siurak w liście.
No i chuj, zapytaj się kurwa parówy, jakiego mam skurwysyna. Pokazałem. Kurwa.
Paruwa lubi małe z tego co wiem to.
Chcecie?
A taki?
On lubi.
Patrzcie, kurwa.
Dobra,
O kurwa!
Jaguar na kurwa salto.
Widać, że z Azji.
Powoli zaczynać, nie?
Chuj wam w cyce.
Ty, Jacek,
Jaguar, chyba poddrankowany jesteś trochę.
Jacuś, ty pierdolnąłeś Jaguara ci?
No.
Dobra.
No, co?
Gotowe, Charlotte?
Dobra, nie, nieważne.
No wpierdalam, kurwa, bo ja.
To jest Stasiu.
Potwierdzam.
Poczekaj jeszcze raz, bo się skupiłem na wpierdalaniu.
Chowaj tą podwawelską kurwo jebana, bo śmierdzi.
Zamknij pizdę, kurwo.
Stasiu!
Wyjebie ci plocha zaraz.
O ty kurwo.
Dolary
No, co?
Ej, biją się, biją się.
To był liść.
No, oczywiście, bo kurwa, jak wyjdziemy.
One właśnie mają być ukryte.
Kopa ciebie, kurwa.
Siema!
Zostaw już.
Kinzo!
Myśl, co tu się robi?
Dobra.
Kurwa. 2 minuty, kurwa. A ja nie mam chuj, nawet zasad nie znam, w piździe to mam.
Ja chcę zrobić się tylko pośmiać.
Dowiesz się wszystkiego.
Jak ja nigdy na randce nie byłem.
Boże, nie mów tak, błagam.
Brałeś jak swoje.
Normalnie. Możesz mówić do mnie normalnie sobie.
Grzecznie.
Treda, ty się zapisałeś?
Staw się łapę do góry.
Zajebiście.
Dobijemy 3 koła dzisiaj, tako.
Nie, czekajcie.
No policjancie siedzicie.
Twarz taką trochę pospolitą.
Ej, 48 patronów jest sztosik.
Dobra.
Maską
Pani Sasza jeszcze
Witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszej edycji Randki w ciemno w Los Santos. Moi mili państwo, waszymi dzisiejszymi prezenterami będzie poczciwy Carbo.
Witam serdecznie.
oraz Mini Paruwa oraz ja, Luca Luciano.
Witajcie, witajcie.
Mówcie do mnie wujek Luka.
Brawo!
Dobrze. Brawo! O!
Witamy serdecznie wszystkich spragnionych miłości, spragnionych uczuć, czy też spragnionych seksu. Czy wszyscy są gotowi na wydarzenia, jakie tu będą miały miejsce i niesamowitą pulę nagród?
Jesteście gotowi na disco?
Gruby jest zawsze gotowy.
No i bardzo dobrze.
Disco w piździsko.
Nie no,
O.
Dobrze, czyli myślę, że możemy zaczynać. Ja się udam na bok, przygotuję się, tutaj mini paruwa będzie wzywał po kolei kandydatów.
To kurwa.
O, klaski dla pana Lucjana!
Dziękujemy, dziękujemy, to ale tutaj sztab ludzi nad tym wszystkim pracuje.
Klap, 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 klap.
Dobrze, wytłumaczcie Paruwa oraz poczciwy,
Ale oni nie będą wychodzić.
A, dobra, dobra.
Uwaga, uwaga.
jakie będą zasady.
Karbo.
Tak?
Zasady są takie, wyczytujemy każdą osobę, powiedzmy Jaguar jest pierwszy wyczytany. Wyczytujemy go, wychodzi tu na środek.
Ja będę
Pizdę tam trzymać, kurwa! Wychodzi na środek, wychodzi jedna osoba wyczytana, zadajemy parę pytań i później, kurwa, kobiety, które są tajemnicze, nie będą się ujawniały, będą zadawały wam pytania i będą dawały wam punktację. Kto będzie miał na więcej, kurwa, punktów, ten wygrywa randkę.
Ja mam taką małą uwagę, Tylko żeby tutaj...
Pieniądze. No, patrząc na ciebie, to ona będzie trochę większa niż taka mała.
Szybko, kurwa, robimy pompki.
Cicho bądź, tylko żeby tutaj publiczność jakoś nie podpowiadała tych...
Ty mordo, mordo, mordo.
Dobrze, dobrze.
No to co jest?
Masz wiakrę? Bo tu kurwa dupy trzeba ruchać.
Ja pierdolę.
Kurwa, ze szpitala jesteś, nie masz wiagry?
W sumie nasza czwórka jest ze szpitala.
Nie noszę wiagry. To weź mi kurwa zrób zastrzyk w chuja z penicyliny.
Dajcie pizdę już.
Pierwszy jest pan Jurki Winokurow, czy jak to się czyta?
Juri.
Goblin się
Juri.
No, witam, witam.
Cicho, cicho.
Proszę usiąść tu na krzesełko.
Przestaw się Eligią.
Krzesełko gorącej nocy.
Moje ulubione.
Dobrze, zasiąść.
No Eli, Słucham.
I pan opowie nam coś o sobie.
No, Juri Winokurow mówi samo za siebie. No, człowiek
Przystaw się czy...
Ile ma pan lat?
Biznes.
No ustaw się koło mnie.
31 lat.
A, okej.
Urodzony w Rosji, przyleciał do Los Santos za karierą.
Czy ma pan stałą pracę?
Jak najbardziej.
Pana dochód miesięczny?
300 tysięcy dolarów.
Już nie. Wspaniała liczba.
Jest przyzwoicie, jest przyzwoicie.
Staram się jak mogę.
Co pan ma do przekazania wszystkim kandydatkom, które mogą być pana przyszłą żoną?
Oho, ho, wiele, powiem szczerze. <laughs> Wiele mogę zaoferować, wiele mogę dać, wiele mogę powiedzieć.
Niech pan opowie o swojej idealnej kobiecie, jak ona by wyglądała.
No przede wszystkim mądra, to jest tak, bo ładne, wszystkie mogą być ładne, przede wszystkim inteligentna, bo piękno przechodzi, a jednak całe życie chcę spędzić z tą jedną idealną.
Dalej duże cycki, nie?
Piękne słowa.
Czyli chodzi o to, co ma kobieta w środku, a nie tylko to, czy jest ładna, kurwa, czy ma dobrą szparę, tak?
W skrócie.
Rozumiemy, proszę siedzieć dalej. Czas na pytania od kandydatek. Charlotte, proszę. Przygotuj pierwszą panią kandydatkę do pytań.
Dobrze, czy kandydatka numer 1 jest gotowa?
Ej, cicho.
Tak? Jest Dobrze, a więc kandydatka numer 1, proszę o pytanie.
Juri się zjebał.
No kurwa, nie słychać.
Zawsze.
Krzycz! Nie słychać tej pani.
Jak dawno pan przyjechał?
No, z 2 tygodnie temu.
Co?
No, proszę pana, no kurwa.
Ale że co?
Dobrze, dobrze.
Wyszło, no.
Pytanie numer 2.
Kandydatka numer 2 jest gotowa?
Tak jest.
Dobrze, proszę o pytanie.
Ile związków ma pan za sobą?
O, ostro!
Dobre
Z grubej rury, z grubej rury. Jeden rozwód. Czy 12 lat w związku.
Czyli pan ma 31 lat, 12 lat w związku i po rozwodzie.
Spotkaliśmy się w przedszkolu.
Szybki strzał.
Ja
to Jak pan tak...
Cicho, bo nie słyszę.
No, wcześniej zacząłem, proszę.
Dobrze, kandydatka numer 3, proszę o pytanie.
Czy kandydatka numer 3 jest gotowa?
A to chuj po migowemu.
Kandydatka numer 3 musi podejść, bo ja nie widzę.
Tak, pomidorową lubię, tak.
Dobrze, kandydatka numer 3 pyta się, jak długo miał pan stuleję?
O kurwa. Nigdy, proszę pani.
Dopóki stary mordy nie otworzył.
Stasiu mi z tym pomógł.
Dobrze. Kandydatka numer 4.
Kandydatki numer 4 na razie brak, bo tam ból głowy dostała.
tak, Szafa wcięła ją.
Ojej.
Dobrze.
Dobrze, ja mogę zadać kandydatkę numer czwartą pytanie.
Proszę, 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 proszę.
Jaka jest pana długość nadprzyrodzenia?
27.
Wow!
Duża armatka.
Ale... Czy chciałby pan ukazać swoje nadprzyrodzenie do widowni?
Nie da się tańczyć.
No, nie ma się czego wstydzić, także szykujcie się na atak.
Dobrze.
27 chyba milimetrów.
Dziękujemy panie Juri, prosimy udać się z powrotem na widownię.
Dziękuję Tak, dziękuję, dziękuję.
Oj, oj, oj.
To kobiety biją się o was, a powinno być na...
Będę cię mydlił mydełkiem fa.
Proszę, Charlotte, oceny kandydatek, punktacja od 1 do 10, kandydatka numer 1.
Dobrze, kandydatka numer 1 jest gotowa na ocenę?
Młody zapisuj.
No nie no, jakaś... Czy...
Tak.
Tak? To proszę powiedzieć.
Mocne 6.
Jupi!
Dobrze, Młody, notuj, notuj.
Kurwa.
Kandydatka numer 2.
Mocne 5.
No nie.
Dobrze.
Kandydatka numer 3.
Kandydatka numer 3. 6.
Tak jest.
Paruwa za kandydatkę numer 4 ocena.
No kurwa, takie słabe dwa.
Jakie 2? 27, kurwa.
Dobrze, 2, młody, notuj.
Paruwa nie jest łatwy.
Milimetrów.
Ale
No bo kurwa, to są...
Miał do czynienia z większymi, miał do czynienia z większymi.
Nie, bo to są takie standardowe odpowiedzi, kurwa, pyta się takiego typikalowego, on mówi, no mam kurwa 35, kurwa, milimetrów.
Dobra, dobra, bądź pięknym prezenterem, a i następnego pana zapowiedz.
Spokojnie, wszystko okej.
Kolego, mogę ci na kolana usiąść?
Dobrze, zapraszamy kolejnego uczestnika z sali.
Spoko, siadaj,
Nie stoi ci chuj?
Nie.
Big
O kurwa, już leci.
To ty się kurwa o Viagry.
<laughs>